Zespół Szkół Społecznych imienia Małego Księcia w Tarnobrzegu obchodził Dzień Patrona. Były gry i zabawy sprawnościowe, spotkanie z zaproszonym gościem i wspólne sadzenie róż. Każda szkoła ma jakiegoś patrona, który jest wzorem, drogowskazem i inspiracją. Patronami są wybitne jednostki, bohaterowie narodowi czy ludzie kultury. Zespół Szkół Społecznych w Tarnobrzegu na początku swojego istnienia w dwa tysiące trzecim roku swoim patronem obrał Małego Księcia, bohatera powieści Antoine'a de Saint-Exupéry'ego.
Chcieliśmy bardzo, żeby właśnie bohaterem naszej szkoły była ta opowieść, ponieważ na kartach jej zapisane są słowa, które mówią o przyjaźni, o dbałości o drugiego człowieka, o miłości, o tym, jak ważne jest to, co człowiek ma w środku, jak bardzo ważne są te sprawy, które są głęboko w sercu i w głowie i jak bardzo o nie należy dbać. To właśnie codziennie, w zasadzie w codziennym życiu, w codziennej pracy wychowawczej staramy się, o tym staramy się rozmawiać z dziećmi.
Okazją do zastosowania postaw Małego Księcia w praktyce przez społeczność szkolną był obchodzony przez nich Dzień Patrona.
Dzień Patrona to taki moment, w którym zastanawiamy się nad tym, po co tutaj w ogóle jesteśmy w Małym Księciu, jakie wartości są dla nas ważne i co nasz patron przynosi nam na co dzień, czego nas uczy.
Główną wartością, jaką przekazywał Mały Książę, była troska, którą bohater ten okazywał swojej ukochanej róży. Mali uczniowie mogli się tego nauczyć od zaproszonej na spotkanie Renaty Niedbałowskiej, która posiada bogatą kolekcję ponad sześciuset róż w swoim ogrodzie.
Ja tu na przykład przyniosłam róże, które są różami i historycznymi, i współczesnymi. O te róże współczesne faktycznie trzeba bardziej dbać. Róże historyczne znoszą gorsze gleby, gorsze warunki, mniej światła, także, ale kwitną najczęściej jeden raz. Choć są historyczne, które kwitną parę razy, jak tu mam taką różę Comte Chambord, która kwitnie parę razy, nie? Ale tak to w większości to te współczesne trzeba bardziej dbać, trzeba robić kopce, trzeba obcinać co roku, a o historyczne nie.
Po spotkaniu każda klasa zasadziła swoją własną różę w przyszkolnym ogrodzie.